Prowadzimy różnego rodzaju akcje związane z odzyskiwaniem odpadów, ale na terenie szkoły, raczej poza nie wychodzimy. Pierwszy raz w czymś takim bierzemy udział, więc jestem bardzo ciekaw, jak to się zakończy, jaki będzie odzew wśród dzieci, czy faktycznie się nauczą i jakąś lekcję fajną z tego wyniosą. Więc pomyślałem sobie, jak się pojawiła taka propozycja, dlaczego nie skorzystać. No i akurat zamówiliśmy na dzisiaj piękną pogodę, więc dzieci miło spędzą czas i przy okazji nauczą się o tym, jak należy traktować śmieci.
Jest. No śmiało.
Znaleźliśmy parasol, kołpak, znaleźliśmy też kapcia
Felgi.
i zdjęcie. No, ja miałam takie jedno, takie środek od koła miałam.
Felgi.
No, i też było krzesło. No i było dużo różnych takich dużych rzeczy, których no niestety niektórych się nie dało wziąć.
My sprzątaliśmy park przy ulicy Pomarańczowej, przy boisku sportowym, w którym nasi uczniowie mają treningi.
Co znaleźliście, jakiego typu odpady?
No, przede wszystkim dużo plastików, butelek, ale głównie butelek i to w takim miejscu, gdzie rzeczywiście dużo jest śmietników, koszy, przy ogniskach, bo tam jest też teren na ogniska wyznaczony. Pomimo tego, że są wiaty, ładnie to jest wszystko przygotowane, to niestety, ale bardzo dużo butelek było.
Już teraz nie ma.